Witaj, jestem Anna, a Ty jesteś w latarni duszy. Pełnia to czas kulminacji, wypełnienia energii i ujawnienia ukrytych aspektów naszej rzeczywistości. Możemy zobaczyć efekty naszych wcześniejszych działań, dowiedzieć się, co sprawia nam trudności, co nas wspiera, a także zrozumieć, jakie kroki warto podjąć, aby lepiej wykorzystać nadchodzące możliwości. Ten konkretny rozkład, dostosowany do energii pełni, pomaga zajrzeć głębiej w Twoją podświadomość oraz ujawnić to, czego być może unikasz lub po prostu nie zauważasz w biegu codzienności. Wskazuje na Twoje potencjały, zasoby i obszary wymagające uwagi, jednocześnie oferując wskazówki co do tego, jak najlepiej pokierować swoim postępowaniem, aby osiągnąć równowagę i harmonię w codzienności. Moment pełni jest idealny, by zatrzymać się na chwilę i spojrzeć na siebie oraz swoje życie z szerszej perspektywy. Zobaczmy, jak radzić sobie z pojawiającymi się wyzwaniami, co w sobie odpuścić, a na czym skupić swoją uwagę. Możesz wykorzystać działanie pełni do odkrycia ukrytych aspektów swojego życia i przygotowania się na kolejny etap. Jeśli jakieś przesłanie nie przemawia do ciebie, pozwól mu odpłynąć i przyjmij jedynie to, co rozświetla twoją drogę. Aby w pełni zrozumieć kierunek swojej energii, spójrz również na swój ascendent i księżyc. Dzięki temu lepiej zrozumiesz, które przesłania naprawdę z tobą harmonizują. Karta centralna, twoje wewnętrzne światło. Co intuicja lub podświadomość chce ci pokazać? Rycerz buław. Twoja intuicja lub podświadomość wskazuje, że w tej chwili przepełnia cię silna energia działania i nowe pomysły. Możesz czuć potrzebę szybkich zmian, odważnego podejmowania decyzji lub wyrwania się z rutyny. Jest w tobie gotowość na pójście do przodu, nawet jeśli decyzje podejmowane są pod wpływem impulsu, a okoliczności nie są jeszcze w pełni podporządkowane logice. Ten wewnętrzny głos może jednak wskazywać, że czasami działasz szybko, a to, co cię napędza, to bardziej krótkotrwały entuzjazm niż trwałe zaangażowanie. Możesz odczuwać rozdarcie między impulsywnym podejściem do nowych wyzwań, a potrzebą większej stabilności. Twoje cienie, co w sobie ukrywasz?
Koło fortuny, kapłan, dziesiątka buław. Pełnia ujawnia, że być może jesteś w okresie przełomu lub zmiany, które wymagają od ciebie cierpliwości i zaakceptowania cykliczności życia. Możliwe, że odczuwasz presję związaną z obowiązkami lub jakimiś wielkimi oczekiwaniami, zarówno swoimi, jak i narzuconymi z zewnątrz. Masz wrażenie, że znajdujesz się na spirali, w której powtarzasz pewne schematy i próbujesz sprostać wymaganiom, które mogą być dla ciebie oznaką tradycyjnych wartości, ale jednocześnie są wyczerpujące. Obowiązki czy wymagania narzucone przez przełożonych, rodzinę, otoczenie wymagają zmiany podejścia do nich, bo już teraz mogą obciążać cię ponad miarę. Możesz odczuwać, że bierzesz na siebie więcej niż jest to konieczne, co spowalnia twoje działania. Nawet jeśli wewnętrznie odczuwasz zamiar wyścigu, jak na to wskazuje karta rycerza buław. Z drugiej strony możesz ukrywać w sobie potencjał do głębszego zrozumienia cyklu, w jakim się znajdujesz. W dobrym scenariuszu mogłabyś zaakceptować zmienne koleje losu i przyjąć większą dozę cierpliwości wobec długotrwałego celu. Pełnia ujawnia, że trwasz w cyklicznej walce między tym, co narzucają ci obowiązki i zewnętrzne konwenanse, a tym, co daje ci wewnętrzną wolność. Masz potencjał, by odpuścić to, co cię obciąża emocjonalnie lub intelektualnie. Twój ukryty potencjał. Co możesz wykorzystać, aby poradzić sobie z trudnościami? Król mieczy, paź pentakli, trójka pentakli, dziesiątka kielichów. Wspiera cię twoja zdolność do myślenia analitycznego i chłodnego oceniania sytuacji. Gdy tylko jest taka konieczność, potrafisz odciąć emocje i działać mądrze oraz strategicznie. Jesteś osobą, która potrafi obiektywnie analizować fakty. Wspiera cię twoja zdolność do uczenia się i rozwijania nowych umiejętności. Dzięki temu możesz odnajdywać nowe sposoby rozwiązywania problemów. Ta karta zachęca też do praktycznego podejścia. Warto przeanalizować swoje wyzwania z nastawieniem na konkretne korzyści i naukę. Wspiera cię twoja zdolność do współpracy z innymi, umiejętność dialogu i wspólnego działania z otoczeniem. Zwłaszcza w sferze zawodowej jest twoim wsparciem.
Potrafisz budować porozumienia oparte na wspólnych celach. Jeżeli napotkasz trudności, zaproszenie zaufanych osób do współpracy może okazać się kluczowe. Relacje z rodziną lub bliskimi wspierają Twoją siłę. Masz wokół siebie osoby, które mogą dodać Ci otuchy i pomóc spojrzeć na swoje sprawy z szerszej perspektywy. Fundamentem Twojego sukcesu jest równowaga między zimną analizą a wsparciem emocjonalnym. Masz zdolność łączenia logicznego myślenia z praktycznością oraz współpracą, co może pomóc Ci stawić czoła trudnościom. Bliscy również mogą odegrać ogromną rolę w Twoim procesie radzenia sobie z wyzwaniami. Cień przed Tobą. Co pełnia odsłania, czego nie zauważasz? Siła, umiarkowanie, słońce, rycerz kielichów. Nie dostrzegasz, że w tej chwili spoczywa na Tobie ogromny potencjał równowagi i sukcesu. Siła i umiarkowanie wskazują, że masz więcej cierpliwości wewnętrznej mocy niż być może w sobie nie dostrzegasz. Możesz pokonywać przeszkody nie agresywnym naciskiem, lecz spokojnym, konsekwentnym działaniem. Masz zdolność opanowania emocji, by w pełni wykorzystać swój potencjał. Nie zauważasz, że jesteś blisko pozytywnego rozwiązania swoich spraw, a twoja droga może zmierzać do sukcesu pod warunkiem, że wykorzystasz wszystkie swoje talenty i wewnętrzną moc. Wbrew pozorom, w twoim otoczeniu mogą być osoby, które oferują ci pomoc lub wsparcie. Może to być ktoś, kto działa z dobrymi intencjami i jest gotowy pomóc bardziej niż sądzisz. Pełnia odsłania, że masz w sobie ogromny potencjał do działania w sposób zrównoważony, a jednocześnie jesteś na najlepszej drodze do znalezienia jasnych rozwiązań swoich problemów. Nie ignoruj też osób z otoczenia, które mogą oferować wsparcie emocjonalne lub inne formy pomocy. Rada? Co zrobić, żeby dobrze wykorzystać to, co pełnia odsłoniła? Cesarzowa, król kielichów, as kielichów. Cesarzowa zachęca do działania z troską o siebie i swoje potrzeby. Skup się na tworzeniu harmonii w swoim życiu, wykorzystując kreatywność i otwartość na nowe rozwiązania. Król kielichów podkreśla, abyś pozostawała emocjonalnie opanowana. Nawet jeśli sytuacje są stresujące, zachowaj spokój. Słuchaj swojego wewnętrznego głosu. Twoja stabilność emocjonalna ma kluczowe znaczenie w tym, jak radzisz sobie z problemami.
As kielichów sugeruje skupienie na emocjonalnym odnowieniu. Może to być nowy początek, szansa na wprowadzenie świeżej energii do swojego życia, a także możliwość spojrzenia na swoje relacje czy sytuacje z większym współczuciem i otwartością na uczucia. Rada dla Ciebie to działanie tak, abyś ustaliła priorytety w swoim życiu, zwróciła uwagę na własne potrzeby emocjonalne i pracowała nad równowagą między myśleniem, kreatywnością i emocjami. Budowanie harmonii w życiu i otwarcie się na nowe możliwości emocjonalne przyniesie Ci największe korzyści. Ten rozkład ujawnia, że możesz być w okresie przełomu lub zmiany, gdzie z jednej strony masz wewnętrzny zapał i determinację do działania, ale z drugiej strony możesz nie w pełni zauważać, jak wiele wsparcia i stabilności masz do dyspozycji w swoim życiu. Jesteś blisko celu, blisko sukcesu, ale kluczowe będzie zachowanie równowagi oraz działanie w sposób przemyślany, opanowany i w zgodzie z własnymi potrzebami. Polegaj zarówno na swojej logice, jak i intuicji, a jednocześnie nie bój się korzystać z pomocy bliskich czy osób oferujących Ci wsparcie. Warto także rozważyć odpuszczenie zobowiązań, które Cię zbyt obciążają.